Witam serdecznie w nowym filmiku na kanale The Crazy Pyro Team. Dzisiaj przetestujemy sobie ciekawe petardy, które też są dla mnie bardzo sentymentalne, ponieważ to jedne z petard, które odpalałem w swoim życiu. Są to petardy, które właśnie jako pierwsze pamiętam z odpustów. Jak byłem malutki, to właśnie takie petardy kupowaliśmy i to było coś naprawdę wow, potężnego. Oczywiście jest to nowsza wersja tych petard, aczkolwiek patrząc na to, co na nich jest, no to i tak nie wydają się <laughs> jakieś zbytnio nowe. Niby data przydatności jest do 2028 roku, a data produkcji 2018, ale szczerze mówiąc certyfikatu C nawet nigdzie za bardzo nie widać, klasa F3, więc wydaje mi się, że petardy powinny być całkiem niezłe, a zresztą po otwarciu opakowania wyglądają dokładnie tak samo, jak je zapamiętałem, czyli zwykłe, małe, czarne, srebrne petardki z plastikowymi zatyczkami, 0,9 grama neku. No i z tego co pamiętam, to faktycznie te petardy strzały jak dobre 0,9 grama. Były zdecydowanie słabsze od FP3 i tak dalej, ale też miały swoją całkiem niezłą moc. Petardy są do zakupienia na Pirogrzmocie. Serdecznie zapraszam i polecam ten sklep. Ich koszt to jedyne 5,99 na tej stronie. Zobaczymy, co warte tej ceny. No według mnie nawet jak będą przez pół tak słabe jak pamiętam, to tych 5 zł są warte. Jakość wykonana jest fajna. Z lądem był problem, nie zawsze wybuchało w wodzie, aczkolwiek zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Więc bierzemy jedną petardę, kładziemy na ziemi i odpalamy. I zobaczymy, jak to wyjdzie. I zdecydowanie petardy całkiem mają niezłą moc. Tak jak zapamiętałem, nie są to słabiutkie pikolaczki, tylko takie w miarę mocne petardy. Teraz sobie wrzucimy jedno do wody. Zobaczymy, czy wybucha, czy nie. Nie są jakoś wybitnie głośne, ale ciche też zdecydowanie petardy to nie są. Także odpalamy. Pyk. I petarda zdecydowanie w wodzie wybucha. Zostałem nawet przez nią lekko ogłuszony. Zrobimy sobie jeszcze teścik w trawce. Też zawsze to jest ważny teścik. Zobaczymy, czy w jakiś sposób trawę uszkodzi. Według mnie ma na to dużą szansę. Mamy najzwyklejszą taką twardą, zbitą, niekoszoną trawę od długiego czasu. Znaczy taką, wiecie, niżej niekoszoną, jest naprawdę gęsta. Odpalamy. I sprawdzamy kraterek, tylko czekać, bo mi się do buta trochę ziemi nasypało.
I zdecydowanie jak na taką gęstą trawę petarda zrobiła sobie całkiem niezły kraterek. Zobaczcie zresztą sami, zapalniczka bez problemu się mieści. Także no, petardki trzymają w miarę swój poziom. Za tą cenę 5 zł z kodem rabatowym właśnie gdzieś tyle powinno wychodzić, z kodem rabatowym pyrogang. Także bez problemu tej ceny są warte. Naprawdę jedne z tańszych, fajniejszych petard, dobrze wykonanych, jak najbardziej polecam. Także to będzie tyle w tym krótkim teściku. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Teraz będzie króciutka przerwa od filmików, ponieważ nie będzie mnie w domu przez jakiś czas. No ale ten filmik i zaraz jak wrócę, będę Wam nagrywał kolejnie, także mam nadzieję, że jakoś tą przerwę wytrzymacie. Jak jeszcze baterii w kamerze wystarczy, to wsadzimy sobie ją gdzieś do ziemi. Akurat tutaj mamy taką kretóweczkę, więc na pożegnanie wsadzamy. Zobaczymy, ile z kretówki zostanie. To jest właśnie jeden z tych lądów, które tak sypią iskrami i lubią parzyć. I kretówka, o dziwo, została prawie całkowicie rozwalona. Została tylko rozsypana kupka ziemi, więc naprawdę petardy całkiem nieźle sobie radzą. Nie są wybitnie mocne, ale za tą cenę to jak najbardziej polecam. Faktycznie strzelają, no jak takie niecałe 1 gram neku w miarę git.
Także petardki fajnie wypadły, miło było sobie coś takiego podpalać, co mi właśnie przypomina dzieciństwo i moje przygody, początki przygody z pirotechniką. Dziękuję za oglądanie i widzimy się wkrótce w kolejnych materiałach.